Dzień dobry, witam wszystkie szóstki w czytaniu na Nowy Rok Numerologiczny. Jeżeli nie wiecie, jak obliczyć swoją wibrację urodzeniową, to zapraszam do opisu pod filmem. Tam zamieściłam wskazówki, instrukcje, jak taką wibrację urodzeniową dla siebie policzyć. Jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego na Nowy Rok Numerologiczny, również zapraszam do opisu pod filmem. Tam jest link, poprzez który przejdziecie do mojej strony, gdzie właśnie można takie czytania indywidualne, prywatne zamawiać. No dobrze, to jest czytanie dla wszystkich osób z wibracją urodzeniową sześć. A zatem, jaka energia wiodąca dla Was, drogie szóstki, na ten rok generalnej piątki? Proszę, piękna energia, czwórki buław, znajdź enklawę. Czyli dla Was, drogie szóstki, ten rok e, to dobry rok na to, żeby właśnie zadbać o ogólnie o swój spokój wewnętrzny, o poczucie takiej właśnie, jak na tej karcie jest napisane, enklawy. Tutaj może pokazywać się jak najbardziej taki bezpieczny, spokojny, szczęśliwy dom, dom w znaczeniu rodziny, związku, ale równie dobrze możemy na tą enklawę w czwórce buław spojrzeć e, też z perspektywy zawodowej, czyli generalnie ten rok dla Was e, jest dobry do tego, żeby właśnie e, ogólnie, tak powiem, w swoim życiu i tym prywatnym, i tym zawodowym, i tym właśnie takim emocjonalnym, i tym materialnym, żeby czuć taki spokój, taką błogość, takie właśnie mieć przekonanie, poczucie, że w tym miejscu, w którym jesteście, czujecie się po prostu dobrze, czujecie się spokojnie, czujecie się bezpiecznie. Czyli to jest doskonały rok na to, żeby tą, żeby tą enklawę w swoim życiu zbudować, w każdej dziedzinie swojego życia. Jak warto, abyście w tym roku działali. I tutaj pokazała nam się karta wieży i trójka buław. Czyli mogę powiedzieć tak, widać, że do tej enklawy, tak, do tego bezpieczeństwa dojdziecie poprzez jakieś odważne decyzje, poprzez chęć skonfrontowania się z czymś w swoim życiu, co być może do tej pory nie dawało Wam poczucia bezpieczeństwa, nie dawało Wam poczucia tej enklawy.
E, tutaj w tej karcie wieży jest e, namowa do tego, aby właśnie się skonfrontować, zmierzyć się z czymś w swoim życiu, podjąć jakąś e, trudną decyzję po to właśnie, żeby oczyścić sobie teren, tak? Tak to powiem już w przenośni, do czegoś nowego. Bo żeby coś nowego można było zbudować, potrzeba jest zrobić temu nowemu miejsce. Poprzez co robimy miejsce nowemu? Poprzez właśnie zburzenie czegoś starego, czegoś, co nie służy, co sprawia, że nie czujecie się dobrze, tak? Dopowiedzeniem jest trójka buław, czyli tutaj może się też pokazywać coś takiego, że warto skonfrontować się ze swoją gotowością do wyruszenia w drogę. Wy już może wiecie, jaki jest wasz cel, gdzie wy chcecie wyruszyć, gdzie ten statek, zobaczcie tutaj w oddali, tak? Widać, gdzie on się znajduje. Wy już może to wszystko wiecie, tylko w tej chwili może brakować wam jeszcze takiej kropki nad i, tej ostatniej, yy, ostatniego punktu, takiej tej ostatecznej decyzyjności, żeby w tą drogę wyruszyć. I tutaj pokazuje się wyrusz, tak? Uchwyć tą swoją gotowość i po prostu idź tam, gdzie sobie zaplanowałeś. Zawalcz o ten swój spokój, o tą bezpieczną rodzinę, dom, o fajną pracę. Zawalcz o to, ale to nie przyjdzie samo. Jeżeli ty po to nie ruszysz, jeżeli się z tą decyzją nie skonfrontujesz, to to do ciebie nie przyjdzie. Więc podejmij odważną decyzję. Zrób to. Jak myśleć? A myśleć jest energia rycerza kielichów i dziesiątki mieczy. I tutaj bym powiedziała tak, a myśleć powinniście z miłością wręcz zapragnąć tej zmiany, zapragnąć tego bezpieczeństwa, nie bać się wyruszenia w tą drogę, nie bać się zostawienia czegoś za sobą, zburzenia czegoś, tylko właśnie tacy pełni nadziei, pełni tej miłości w tym rycerzu kielichów, tej chęci podlewania tego swojego bezpieczeństwa, tej enklawy, na której Wam bardzo zależy, czymś wartościowym, a nie czymś, co tak naprawdę e, może powodować e, nie wzrastanie, a upadek. Więc tutaj po prostu podejdźcie z taką miłością do tej zmiany, którą chcecie przeprowadzić. Z taką wiarą w to, że się uda. I w tej dziesiątce mieczy zakończcie jeden etap życia i z optymizmem otwórzcie się na nowe. Dziesiątka mieczy czasami pokazuje, że to są takie miecze, swego rodzaju przybicie e, i wbicie tych mieczy nam w plecy, ale ja bym powiedziała tak, to, to nie jest po to, żeby e, człowieka właśnie dobić, zdołować, tylko z tych te miecze należy potraktować jako coś wartościowego, jako fajne, wartościowe e, doświadczenia, które sprawiły, że wy w tej chwili stajecie się mocniejsi, silniejsi. I te miecze nie przybijają was, a sprawiają, zamieniają się w skrzydła, które was po prostu unoszą do nowego, z optymizmem. I tutaj jest taka energia, wręcz pokochajcie to, co chcecie zmienić i po prostu to zróbcie. Jak emocjonalnie podchodzić? A emocjonalnie, ja powiem, patrząc już na te wszystkie energie, macie bardzo mocne czytanie właśnie namawiające, wskazujące na to, że ta zmiana i ta chęć zawalczenia o tą enklawę jest na wyciągnięcie ręki. Energie do tego sprzyjają, tylko właśnie uchwyćcie je, nie bójcie się tego. Uwierzcie w to, że warto, bo na emocjach mamy kartę głupca. To jest karta odwagi, to jest karta otwartości, to jest karta takiego też entuzjazmu i takiego wchodzenia w coś nowego właśnie z taką energią optymizmu, z odwagą. To jest robienie pierwszego kroku w coś nowego. I ja bym powiedziała, robienie pierwszego kroku do tego, żeby właśnie to swoje, w swoim życiu poczuć zmartwychwstanie. Karta e, zmartwychwstania, karta sądu ostatecznego pokazuje rozliczenie się, rozgrzeszenie przeszłości. Jakiejś być może trudnej przeszłości, która nie pozwalała Wam czuć w życiu tego bezpieczeństwa. I tutaj to jest doskonały rok do tego, żeby tą przeszłość rozgrzeszyć, żeby ją zamknąć, żeby wyciągnąć wnioski i po prostu narodzić się do nowego życia.
Poczuć ten triumf, to zwycięstwo. I ten triumf i zwycięstwo do Was przyjdzie, jeżeli właśnie w sposób świadomy odważycie się wyruszyć w trójce buław poprzez zburzenie czegoś, poprzez jakąś zmianę. I nie będziecie się tej zmiany bać, tylko właśnie przyjmiecie taką postawę rycerza kielichów, który kocha to, co robi, to, co chce zrobić. Jak gromadzić materię, jak zdobywać, jak w ogóle w tej codzienności siebie prowadzić. A tutaj mamy dwójkę denarów i kartę siódemki mieczy. E, moi drodzy, dwójka denarów może pokazywać harmonijną zmianę. Czyli ja tutaj nawiążę do tych pozostałych energii. Jeżeli zdecydujecie się sami w sposób świadomy przeprowadzić zmianę, której być może już od dawna pragniecie i wy nawet wiecie, co powinniście zrobić, to ta świadomość i nie czekanie na to, aż los za was coś zrobi, albo aż los was zmusi do tego i zburzy coś za was i potem trzeba będzie się z tego zbierać, to tutaj pokazuje się właśnie taka harmonijna zmiana, taka chęć też e, zadbania o swoje bezpieczeństwo materialne w sposób, e, gdzie będziecie patrzeć właśnie tak jak na nieskończoność, tak? E, tutaj też jest pokazana, żeby właśnie też nie odkładać na później albo nie odkładać w nieskończoność właśnie jakichś swoich ważnych decyzji, bo to odkładanie może powodować, że wy siebie sami w tej siódemce mieczy na przykład oszukujecie, zamiatacie jakieś sprawy pod dywan, nie patrzycie na to, co należałoby zrobić w sposób taki klarowny, tylko tak jakbyście sobie być może coś błędnie tłumaczyli, znajdowali jakieś wymówki, patrzyli przez różowe okulary na rzeczywistość. Tutaj właśnie jest pokazana e, taka energia, aby właśnie tą opieszałość, to odkładanie na później pożegnać, bo to pozwoli Wam właśnie w sposób taki rzeczywisty spojrzeć na swoją własną rzeczywistość, codzienność, tak? Piękne energie tutaj, namawiające i, pokaz- i wskazujące właśnie na to, żeby się zastanowić, czy Wy w swoim sposobie myślenia, w swoim sposobie postrzegania jesteście szczerzy wobec siebie.
Czy czasami może nie znajdujecie tysiąca wymówek i nie tłumaczycie wielu spraw po to, żeby ich nie ruszać i żeby się z nimi nie konfrontować? Jaka energia będzie Wam pomagać w realizacji tego, co się tutaj pokazało? Energia księżyca, czyli z jednej strony ja bym powiedziała, to co warto zrobić, to iść za swoimi marzeniami w tej karcie księżyca, a z drugiej strony, żeby właśnie nie bać się realizować tych marzeń, żeby porzucić te lęki, które Was ograniczają, które Was właśnie hamują, które mogą powodować to takie niezdecydowanie, tak? I to ciągle odkładanie na później. Tutaj warto porzucić lęki i iść za marzeniami, iść za głosem swojego serca, za głosem intuicji. Oczywiście nie w sposób naiwny, tak? Ale jeżeli coś, ten siódmy zmysł, ta intuicja Wam podpowiada, to warto to sprawdzić. I jeżeli takie, bym powiedziała, dowody racjonalnego myślenia będą wskazywały, że to jest dobry kierunek, to po prostu zdecydować się na to. Co Was może odciągać od uchwycenia tych energii, od realizacji, co Wam może utrudniać, jaka Wasza postawa. Szóstka kielichów. Powiem tak, postawa właśnie ciągłego, przez to takie niezdecydowanie, ciągłe tkwienie w przeszłości. Brak może lojalności wobec tego, co sobie postanowicie. Brak takiego właśnie trwania w tym, co sobie postanowicie i realizowania tego. Tylko być może taka postawa, że wy z jednej strony chcecie coś zrobić, z drugiej strony nawet jak rozpoczynacie realizację, to za chwilę cofacie się do tyłu, cofacie się do tej przeszłości i tak naprawdę oszukujecie siebie. Nie jesteście w tej realizacji tego, co sobie postanowicie, lojalni wobec siebie. Więc taką postawę należałoby pogonić. I jaka nagroda do Was przyjdzie z, z tych wszystkich energii, jak to przepracujecie, uchwycicie i zdecydujecie się na to? Piękna ogrona, o, ochrona, karta gwiazdy, czyli tu jest nowa nadzieja, Pójście właśnie do gwiazd, do spełnienia, do takiego komfortowego życia, lekkiego, gdzie właśnie czujecie się chronieni, gdzie wyciągnęliście wnioski z przeszłości, gdzie odważyliście się coś zburzyć, bo karta gwiazdy jest kartą następującą po, po tej karcie wieży. Czyli jeżeli zdecydujecie się, tak, odważycie się na to zburzenie, to tu przyjdzie otwarcie na nowe, piękne, takie spokojne, spełnione, takie pójście do gwiazd. No dobrze, moi drodzy, życzę Wam pięknego roku. Zawalczcie o swoją enklawę, pójdźcie do gwiazd, nie bójcie się tego. Warto podjąć trudy po to, żeby potem właśnie sobie tak lekko żyć. Wszystkiego dobrego Wam życzę. Pozdrawiam.